I mamy komplet. Ruszyły. Oj, tam niebezpiecznie na początku. Walka o prowadzenie Iluzjon, ale bardzo mocno Macini. Iluzjon Macini od pola Incredible. Jeszcze szerzej Baby Belle. Dalej Khmer, bardzo szeroko galopuje Lepton. Na ostatniej pozycji Pagani. Baby Belle razem z Iluzjonem. Później Incredible. Szeroko Khmer. Także jest Lepton, Northern Touch, Moonraker, Miraculous i zamyka stawkę Pagani. Są na prostej. Incredible, Incredible na prowadzeniu, Incredible przy wewnętrznej Illusion. Incredible, ale środkiem znakomicie Baby Belle. Baby Belle, Incredible, Baby Belle, Baby Belle, Incredible. Baby Belle, tu jeszcze Khmer finiszuje, ale Baby Belle ma przewagę przy wewnętrznej znakomicie Pagani. Baby Belle, Baby Belle w celowniku, Baby Belle, Pagani.